No cześć, z tej strony Hodixon dwa z serii Minecraft. Y, właśnie wczoraj nagrywałem y, tą Skyblocka, mm, znaczy nie Skyblocka, co ja gadam, nie Skyblocka, parkura. Nagrywałem mapkę parkura, testowałem ją, y, niestety całego parkura nie zaliczyłem czterech poziomów, zaliczyłem tylko dwa na cztery. Y, jeszcze oczywiście go nie widzieliście, bo jeszcze go na kanał nie wrzuciłem, ale mam go nagrane i go wrzucę dzisiaj i, i tego parkura, ale parkura lepiej nie oglądać, bo parkur mi wyszedł. Masakra, no nie za dobrze mi weszło, musiałem używać game modów, chociaż było, chociaż tam twórca pozwolił, pisał, że można było używać game modów. Ale dzisiaj właśnie, mm, właśnie ja nie, nie za bardzo w parkurach nie jestem dobry, jestem lepszy w takich e, typu mapkach adventure, takie szukanie e, tych, bardziej takie na umysł, takie bardziej szukanie czegoś, dlatego dzisiaj właśnie znalazłem taką mapkę i jest to taka, nie jest ona za długa yy, i nie jest ona tam masakrycznie trudna, jest to mapka Noc w lesie. I właśnie w nią wchodzimy i zaraz będziecie widzieli. Jest mapka Noc w lesie. Wchodzimy w nią można i, i ona jest bez problemu w sumie. O, jak widzicie, już mi się obudzili. I zobaczcie, jesteśmy tutaj w menu główne. Jest tutaj informacja o autorze. Yy, bo ja już kiedyś w nią grałem. Ustawienia, start i autor. Są tylko trzy punkty. Nie, to są dwa. Informacje jeszcze są. To są pewnie informacje na temat gierki, ale ja nie muszę tego czytać. No, mogę puścić, ale to się wyświetli nam na czacie. Fabuła. Wraz ze swoim przyjacielem Arturem... Chwila, tak se zrobię. Wraz ze swoim przyjacielem Arturem postanowiłeś spędzić noc w górach. Yy, spędzić noc w domku letniskowym, umieszczonym w środku lasu w górach, z dala od cywilizacji. Wszystko układa się po twojej myśli, lecz po jakimś czasie dowiadujesz się strasznej prawdy o tym miejscu. Tak, prawda jest bardzo straszna. W domku letniskowym do odnalezienia jest dziewięć notatek, które są ważne dla fabuły. Ważne jest też to, abyś je czytał chronologicznie. A, czyli one są pewnie pod... Tak, one są podpisane. Tu są informacje o autorze, to też wyświetlę. Co jest, mi się zacina jeszcze. Aha, wyświetliło mi się Lewy Gaming. To jest autor, Lewy Gaming, dobra. Teraz dalej, ustawienia. Poziom trudności normalny, zasięg renderowane osiem hungów. Ogólny poziom głośności sto procent, muzyka wyłącz, chmury wyłącz, jasność plus dwadzieścia pięć. I jak to jest? Mam to ustawione, czy... Chwila, co ja mam tutaj? Nasycenie, aha. Aha, ja mam teraz nieskończoności nasycenia, żebym nie musi, żebym nie był głodny. Dobra, no więc co, ja myślę, że już czas mapkę zacząć. Ona jest naprawdę fajna, mi się podoba. Nie wiem, jeśli oczywiście mm, film ci się spodoba, to nie zapomnij dać łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście i włączyć powiadomienia. Mm, Y, że wszystkie powiadomienia włączyć z dzwoneczkiem, y, subskrypcję oraz lajka. No i napisać w komentarzu, jak ci się te filmy podobają. Oczywiście prosiłbym też, żeby nie pisać jakichś przekleństw ani typu, no, albo, albo bez jakichś fej-, y, tych hejtów, ani przezywanie. No, więc możemy zaczynać już. A co ja kliknąłem? Start. O, dobra, start. Prezentuję mapę. No dobra, no i... No i zaraz noc w lesie. No i zaraz nas pewnie przeniesie. O, i już jesteśmy. Podążaj wzdłuż ścieżki. Tak jak widzicie, nie da się tędy przejść. Tu jest tylko możliwość iścia tam, więc no idziemy tutaj do domku. O, tutaj coś na czacie się wyświetla. Ty, ktoś dzwoni, pewnie to Artur. A, i ja to mówię. Ty, ktoś dzwoni, pewnie to Artur. Ty, halo? Artur, no siema, brachu, kiedy będziesz na miejscu? Właś-, właśnie, właściwie to już tutaj jestem. No, to świetnie, bo ak-, bo akurat otwieram piwo, <laughs> powitanie. Ej, poczekaj, bo słyszę jakiś głos. Pójdę to sprawdzić i przy okazji poszukam jakichś alkoholi. Alkoholi na wieczór. Może lepiej poczekaj na mnie i razem tam pójdziemy. Halo, słyszysz mnie? No tak, bateria w telefonie padła. No cóż, i tak zaraz będę na miejscu. No dobra, i ogólnie mm, pamiętam, że trzeba pójść w tamtą stronę, więc idziemy. Dobra. Tu mi się wyświetla dwudziestego pierwszego lipca, lic-, lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Dobra, trzeba chyba iść tutaj do góry po tej ścieżce. Ciekawe, kogo pos-, pomysłem było tutaj przyjechać tutaj, y, przy, a, co? Chwila, chwila. Ciekawe, kogo pomysłem było to, aby przyjechać tutaj w nocy. A on takie coś powiedział. Chyba niko-, nikt tutaj nie będzie przyjeżdżał w nocy. No. No i jest nasz piękny domek letniskowy. Oby było warto spędzić tutaj tą noc. Zadanie wyjdź, aha, zadania, dobra. Zresztą wiecie co, ja nie będę tego czytał, bo to nam czasu zajmuje, a to jest nudne. Domek letniskowy, aha, widzę. Co to pisze? Dom małżeństwa Miller B. Betty Henry. Aha, bo tu ci państwo jeszcze mieszkali. Aha, i tutaj przychodzę, dobra. Dobra. Na domek wygląda całkiem spoko. Ty-, tylko ciekawe, gdzie jest Artur. Powinien na początku poszukać parter, później pójść na strych, a na końcu zajrzeć do piwnicy. Dobra, ogólnie tak to wygląda. Są jakieś skrzynki. Aha, to są te notatki, które trzeba pozbierać. Można się trochę porozglądam się po domku. Tutaj są, jak widzicie, różne obrazy, piłstone'y. To jest oczywiście pobrałem mapkę, bo to kilka temu pobrałem tą mapę. Tu jest wyjście, jak widzicie, takie na balkon, ale tu jest, tu jest potem blokada pewnie jakaś.
No dobra. Pokój numer dwa, pokój numer jeden. Dobra, jak wygląda w pokoju numer jeden? O, jest notatka dwa. Chwila, chwila, chwila. Notatka jeden, notatka dwa. Dobrze, zbieramy dalej. Poczekajcie, czekajcie, bo tu jest jakaś skrzynia. Notatka trzy. Autorstwa Betty oryginał. Aha, czyli Betty to tworzył, dobra. Dobrze, idziemy teraz do pokoju numer dwa. O, widzieliście, tam ktoś wyskoczył. Tam był jakiś chłopak, tu koleś jakiś był. Nie wiem, ale tu się jakiś koleś pojawił tam. Przez okno. Co tu pisze, co on mówi? Co to do jasnej cholery było? Może mi się przywidziało, ale to niemożliwe. Jestem pewny, że wi- widziałem jakąś osobę za oknem. Zaczynam się obawiać o Artura. No, ja bym się też o niego obawiał. Bo tak naprawdę to był, to jest chyba jakiś, ale on, bo widać było jakiś chłopek pokazany i on, ja widziałem, on miał siekierę w ręku. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Ile to trzeba? Chyba dziewięć notatek zebrać, o ile pamiętam. Tak, dziewięć notatek trzeba zebrać, dobrze. Dobra, tutaj jak widzę niczego nie ma. Jest jedynie tak to wygląda, tak. Mhm. O, tu pewnie jest zejście do piwnicy. O, wiecie, najpierw wejdziemy na górę może. O nie, te pajęczyny głupie. Tyle tutaj jest tych pajęczyn, że to się nie da. No, ale tam jest pewnie skrzynka gdzieś, trzeba się tam przedostać. Chyba dawno nikt tutaj nikt nie sprzątał. No, racja. Dawno nikt nie sprzątał, bo to jest taki syf, że... O, właśnie trzeba, widzicie, trzeba sprawdzać w zakamarkach, bo... Notatka siedem, czekajcie. Nie, nie, to jest siódma notatka. Jest tu jeszcze musi iść, bo trzeba wszystkie chronologicznie czytać. O, tam pewnie będzie szósta. W sumie jest dziewięć notatek do znalezienia. Co jest? To, to, to tak powolno, bo to tej pajęczyny... Ten pajęczynie to... Tak to wygląda. Hmm. A co jest? Czemu nie mogę tego tworzyć? Jak? O, idzie to tworzyć. No, jest notatka sześć, bo się już bałem, że bym jeszcze nie otworzył tego, to by było. Dobra. Dobra, idziemy dalej.
Teraz przez te głupie pajęczyny się przedostać. Pajęczyny mi tylko wszystko opóźniają. Dobra, i pewnie mi się wydaje, że tutaj już nic więcej nie będzie na strychu. Resztę dwie notatek będzie na pewno w tym, w piwnicy. Dobra, więc łazimy do piwnicy, są schody, o. Co tak to tutaj wygląda. Nie wiem, czy wejście tutaj jest dobrym pomysłem. No ja też nie wiem, no ale musimy się przecież prze-, musimy przecież... Ja wiem, że to nie jest dobry pomysł tutaj wejść, ale no musimy tutaj wejść, żeby sprawdzić, bo tu pewnie się kryją drogi, dobre no... drugie notatki. Dobra. Te pajęczyny wszystko utrudniają. Mhm. Tam jest pewnie jakieś przejście. Bo widziałem, że tam było jakieś przejście, ale żeby się tam do niego dostać, to chyba trzeba coś zdobyć. Ale chyba nie trzeba nic zdobywać, tylko tam są... Czekajcie. Tu nie ma jakiejś skrzynki. Ta, chyba tutaj będzie skrzynka. Jest tam skrzynka. Jest ósma notatka. A czekajcie, ile musimy mieć w sumie? Czekajcie. O, tu jest czat. Ile trzeba mieć? <clears throat> Dziewięć notatek. Dziewięć. Mamy ile? Raz, dwa, chwila. Tak pojedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze jednej notatki nam brakuje. Tutaj i będziemy mieli już wszystkie. Jest pytanie, gdzie ta jedna notatka jest. No tam już odkryliśmy, tam już więcej nie ma. Mhm. Gdzie może tu gdzieś będzie? Gdzie, bo tutaj jest jakiś guzik i tam jest jakieś przejście. A nie, tam jest... Jeżeli nie znaleźli poprzednich ośmiu notatek, to wróć i się i ich poszukaj. O co chodzi? Aha, tu pewnie będzie ta ostatnia notatka. Ta cała Betty miała nieźle przesrane z, z tym Henrym. A co, jeżeli to właśnie jego widziałem za oknem? Chociaż raczej to niemożliwe, skoro nie tych notatek. Aha. Czekajcie, bo... Aha. Tam chyba będzie ta kryjówka i tam się pewnie pojawi ten Henry, nie wiem. Może tam jak-, jakieś tajemne przejście jest. Ale zanim tam mm, wejdziemy do tego, to musimy oczywiście mm, Czekajcie, podgłośnie sobie głos na maksa. E, dobra, zanim w ogóle tam wejdziemy, to musimy najpierw przeczytać wszystkie notatki, bo ja chciałbym się dowiedzieć. Dzisiaj wraz z Henrym wzięliśmy ślub. Urządziliśmy skromne przyjęcie wraz z, z przejś-, przyjściem, raz, wraz z przyjściem nocy. Henry zabrał mnie w tajemnicze miejsce, tajemnicze miejsce, które zbudował dla niego jego ojciec. Gdy dojechaliśmy, Henry zaprowadził mnie do pięknego domu, znajdującego się w środku, w samym środku lasu, czyli pewnie tego, co jestem teraz. Dobra. Ten domek miał coś w sobie, co spodobało mi się od razu, gdy go ujrzałam. Był niesamowity. Wraz z Henrym postanowiliśmy zamieszkać w nim bez zbędnej dyskusji i spędzić w tym miejscu całe nasze życie do końca naszych dni. Dobra. Dzisiaj mija tydzień, odkąd z Henrym jesteśmy małżeństwem i mieszkamy w tym domu. Bez dwóch zdań jest to najlepszy tydzień mojego życia. I chciałabym, by, aby tak jak teraz było już zawsze. Dziesięć dni po naszym ślubie wszystko zaczęło się sypać. Przez jedną wiadomość, krótka, która zmieniła wszystko. Nasz przyjaciel poinformował nas o wypadku samochodowym, w którym zginęli rodzice mojego męża. Henry nie mógł tego znieść. Zaczął rzucać talerzami, wybił okno oraz zaczął obrażać mnie i obwiniać za ten wypadek. Ale czemu on ją obwiniał za wypadek, jak to nie była jego jej wina, tylko rodzice zginęli. szesnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Od kilku dni nie po powiedzieliśmy do siebie ani jednego słowa. Henry ciągle wychodzi na całe dnie do swojej szopy, która znajduje się za domem, i wpadł w uzależnienie od alkoholu. Ilość pustych butelek po piwach, które wypił w przeciągu tych dni, robi wrażenie. Dzisiaj, gdy chciałam z nim porozmawiać, odszedł ode mnie bez słowa, a ja po postanowiłam nie odpuszczać i gdy stał, stałam, i gdy stał na schodach, złapałam go za rękę. Henry spojrzał na mnie wzrokiem, jakbym to ja zabiła mu rodziców, i po chwili popchnął mnie, przez co spadłam wprost na sam dół schodów.
Zaczynam się go bać. Przez ten upadek mam mocno obitą rękę oraz plecy. Wow, nieźle. Musiała, to musiał go nieźle ten poturbować tą, tą panią. Nie wiem, co mam zrobić i, i nie chcę już być z tym człowiekiem. Po prostu nie wytrzymam z nim psychicznie. W dodatku, gdy dzisiaj popatrzyłam przez okno, zobaczyłam, jak Henry się okalecza. O kurde. To już naprawdę coś się z nim stało, jak się okalecza już i takie zachowania to bardzo źle. Dzisiaj z rana postanowiłem spojrzeć na jego okaleczoną twarz i powiedziałam mu, że chcę stąd wyjechać. Po czym tak się wkurzył, że miałem ochotę uciec z tego miejsca jak najszybciej. Złapał mnie przeraźliwie mocno za rękę i uderzył prosto w twarz. O kurde. Co się stanie na końcu? Rozpłakałam się w samotności, lecz ta samotność nie trwała zbyt długo. Na dworze słyszałam, jak, jak wykrzykiwał moje imię, a gdy wychyliłam się, by go ujrzeć, zobaczyłam, co trzymał w dłoni. Był to topór, który miał na sobie wiele krwi. Szybko schowałem się w piwnicy i czekałam na rozwinięcie sytua- na rozwinięcie sytuacji, aż w końcu wszedł do domu i krzyczał, abym się pokazała. Ja natomiast siedziałam w ciemności, która mnie otaczała i czekałam, bo wiedziałam, że mnie znajdzie i wiedziałam, co mi zrobi. Wow, to ta historia to bardzo straszna jest, powiem wam tylko tyle. Jest bardzo, bardzo straszna. Dobra, ale to przejście mnie tutaj ciekawi. Co to tutaj jest? Tu nic nie ma, dobra. Dalej idziemy. Jest tak ciemno. Mhm. O kurczę, ten gość. Gościu, nawet nie wiesz, jak mnie przestraszyłeś. No, ja się ciebie też przestraszyłem. To ciebie widziałem za oknem w domku letniskowym. Czego ty ode mnie chcesz, nieznajomy? Wtarg... I ten nieznajomy mówi. Wtargnąłeś do mojego domu jak bezpański pies i jeszcze ma się pytasz, czego chcę? Chcę, abyś otrzymał nauczkę taką, jak otrzymał twój przyjaciel. Sam... Co mu zrobiłeś? Mów. Sam się go o to zapytaj. A no tak, przecież bez języka nic ci nie powie. Jesteś psychopatą, przecież to jest domek letniskowy. To twój kolega umieścił te tabliczki z, z nazwą domku, a wy jesteście pierwszymi, którzy tu przyjechali od roku. Czemu miałby to zrobić? Nieznajomy, nie wiem. Może chciał spędzić noc za darmo w samym środku lasu. Skoro nikogo tutaj nie było, to ty jesteś Henry, a twoją żoną była Betty, czy, czy nie tak? Jesteś zbyt ciekawski, ale masz rację.
A jeśli chcesz wiedzieć, to twój kolega znajduje się w opuszczonej kopalni. Śpiesz się, jeśli chcesz go ujrzeć. Ujrzeć. Chcesz jeszcze go jeszcze ujrzeć. A, czyli musimy się szybko spieszyć, szybko, szybko. Dobra. To, co tu się wyprawia, zaczyna być coraz bardziej chore. No racja, jest chore i to mega. Dobra, musimy podejrzeć. Pod... Nie podejrzeć. Podążać za tymi śladami. Dobra. Dobra, wychodzimy szybko, szybko. Dostań się do opuszczonej kopalni, dobra. Aha, tam jest ten domek, a tu jest ta... Aha, czyli te przejście prowadziło tutaj do tej szopy jego starej. Może on specjalnie zrobił te przejście, o nie. Że mojemu koledze grozi krzywda. Tutaj. O nie, tu jest ten Betty, co umarła. Betty Miller. dwudziestego pierwszego lipca moja ukochana. Jeszcze ma, śmie, jeszcze śmie mówić moja ukochana. Jakbym zabił. Czemu tu jest tyle krwi, albo raczej kogo ona jest? A więc tutaj Henry pochował Betty. I jeszcze raczył napisać moja ukochana, no jasne. No właśnie, czemu napisał takie ten? Moja ukochana. Dobra, idziemy. Szybko na sprincie, bo nie ma czasu, bo mój przyjaciel w, w potrzebie, a oby Artur się jeszcze trzymał. No, odciął mu język, więc trzymać się trzyma. O nie, tu jest chyba stara opuszczona kopalnia. Ale żeby za, za wypadek obwiniać swoją żonę, żonę pobić ją i ją zabić, to jest już nienormalne. Dobra, gdzie jest ten, ten cwaniaczek? Dobra. Tyle ślady krwi nie oznaczają nic dobrego, no. Nie oznaczają nic dobrego. Mam nadzieję, że nic mi się tutaj nie przytrafi, bo nie chciałbym, żeby była taka sytuacja. Aha, tutaj nie ma przejścia. Powinienem się przedostać na drugą stronę. O, tu jest jakaś dziura, czekajcie. A, tu idzie przejść, dobra. Może tutaj, ale mi się wydaje, że autor zrobił specjalnie tą dziurę, żeby szło przejść jakoś. Dobra, no widać jest sporo tej krwi. To nie jest krew mojego przyjaciela. O nie. Artur, to nie miało tak wyglądać. Mieliśmy spędzić jedną noc. Waloną noc w tym gównianym miejscu. Aha. O nie, odciął mu głowę, zobaczcie co to. Widzicie? On masz, a nie. Odciął mu aż głowę. Sadysta. O nie, teraz tutaj mam iść. Po co tutaj do tej dziury? Dobra. I co, pewnie tu będzie ten psychopata siedział.
A, jest przygoda. Ej, tylko spokojnie z tą sikierą. Chcę tylko porozmawiać. Twój kolega też chciał porozmawiać, a wi-, a widziałeś, jak skończył? Niestety nie widziałem, ale ja przychodzę do ciebie z propozycją pomocy. Odłóż tą sikierę i zadzwonię po policję. Mhm. On cały czas tutaj mówi, oj. I tutaj właśnie się już skończył. Aha, i trafili do po policji. Sala przesłuchań. Dzień dobry, Henry. Przyszedłem przeprowadzić z tobą krótką rozmowę na temat twojej przyszłości. Henry, skąd wiedzieliście, gdzie przebywam? Policjant, znajomy dwóch turystów, których zabiłeś z-, Aha. No i tu jest pewnie ten, ten znajomy. Nie, nie znajomy, co ja gadam. Y, ci turyści musieli chyba nas zauważyć i jakoś, ale jakoś to, to dziwne, że ci turyści nas jakoś tak zauważyli. Turyści pewnie. A i teraz Henry niby... Oj, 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 oj. I koniec, i... No i co? I chyba koniec, nie wiem. Chociaż bardzo krótka ta mapka, powiem szczerze, bardzo krótka. Jak ja będę tworzył mapkę na minecraft mapy kropka p l, to, to zamierzam dłuższą tę mapę porobić. I stworzę nam na, na jeden jedenaście kropka dwa. Też porobię takie mapki, mapki, no może nie takie same, ale będę musiał jakąś wymyślić. Bo właśnie dużo jest takich mapek adventure, ale nie ma. I już właśnie się skończyło. Tak, już się skończyło. No dobra, no to dziękuję wam za oglądanie, bo już jesteśmy pewnie w tym, w tym punkcie tutaj, aha. Już jesteśmy pewnie w tym punkcie. Wiecie, nie da się rozwalać. Niestety nie. Jesteśmy tutaj na razie mm, schowani, bo to już jest końcówka, bo to już się mapa skończyła. Tak naprawdę i no, dziękuję wam ogólnie za oglądanie. Pozdrawiam was i chciałem wam pożegnać, ale pamiętajcie o tej subskrypcji i lajka oraz łapkę w górę i no, i napiszcie coś w komentarzu. A ja na Minecraft mapę przygotuję jakieś mapki dla was i wam dam linki do tych mapek.
Zachęcam też do oglądania wszystkich filmów do końca oraz oglądania tych powsze-, po-, powcze-, tych po wcześniejszych filmów. Tych typu jak się zamieniłem w policjanta, jak się zamieniłem w wilka. I jeszcze będzie takich dużo, dużo takich odcinków. Oczywiście może nie z mapek, bo to była chyba jedyne mapki, które testowałem na razie, ale więcej na razie mapek nie będę testował, bo, na pe-, bo najpierw bym chciał więcej takich normalnych rzeczy, bo takie testowanie mapek to mi się nie podoba trochę. Nie wiem, czy wam się podoba, napiszcie w ogóle w komentarzu, czy wam się podoba takie odcinki z takimi mapkami. Bardzo was o to proszę. No to, no to do zobaczenia i cześć! Żegnajcie.